O, ktoś puka do drzwi, idę otworzyć. Ło, o hej kuzynie, ale fajnie, że przyjechałeś, no też się cieszę, ale chwila, ty tak całkiem sam bez rodziców, no tak, mama mi pozwoliła polecieć samemu, a jak się żyje w Stanach, nawet fajnie, to fajnie. Są też moi koledzy w domu, pobawimy się, to super chętnie. Chłopaki, poznajcie mojego kuzyna Jacka, hej Jack, no hej ziomki, co tam, dobrze, może pójdźmy na plac zabaw, no okej, super, a tak w ogóle pochodzisz z Ameryki? No tak, urodziłem się tam dokładnie w Stanach, bo przecież stamtąd właśnie pochodzę, fajny z ciebie kolega, super, cieszę się, że dogadujemy się, ok, chodźmy na plac zabaw.